Wygląda na to, że jesteśmy już blisko.
Skąd wiesz?
Słyszałem, jak kapitan wydawał rozkazy swoim ludziom. Niedługo zrzucą kotwicę.
Czyli niebawem przekonamy się, jak dobrym pomysłem było przybycie na to całe Archolos.
Pogadaj zresztą, zajmij czymś głowę, a ja w tym czasie stanę na czatach. Może uda mi się jeszcze czegoś dowiedzieć.
Hej, ty! Cześć, nazywam się Marvin. Jak się tu...
Cholera, gdzie ja to położyłem?
Wszystko w porządku?
Tak, nie, nie zupełnie. Jestem Timo i mam nadzieję, że już niebawem dotrzemy do celu.
Jak się tu dostałeś?
Zakładam, że tak jak większość podróżujących tym statkiem, dogadałem się z kapitanem. Wybacz mi, ale jestem zajęty.
Hej, ty!
Wybacz mi, ale...
Cześć, jak leci?
Źle. Pierwszy raz płynę statkiem i nie daję już rady. Bez przerwy tylko kołyszę i kołyszę. Niedobrze mi. A co jak wpadniemy na skały i zatoniemy? Nie umiem pływać. Jak wtedy sobie poradzę?
Wszystko będzie dobrze.
Już to widzę. Ta łajba na pewno pójdzie na dno i skończę w brzuchu morskiego potwora albo jeszcze gorszego paskudztwa. Wspaniale mnie pocieszyłeś, nie ma co. Ach, niedobrze.
Cześć, skąd płyniesz?
Z Khorinis. Pewnie dziwi cię, dlaczego opuściłem najbardziej bezpieczny region w królestwie, ale to długa historia.
Mamy jeszcze trochę czasu, zanim dobijemy do brzegu.
Prawdę mówiąc, to po prostu uciekam przed służbą. Ojciec chciał, żebym wstąpił do armii, bo według niego tylko w ten sposób stałbym się prawdziwym mężczyzną. Chciał, żeby mnie zwerbowali, bo jestem silny, ale wygląda na to, że nie jestem też głupi. Wiedziałem, że szykuje się coś niedobrego i proszę! Armia na kontynencie jest w pełnym odwrocie, a chluba królewskiej floty leży sobie na dnie morza. Kto wie, czy gadałbym teraz z tobą, gdyby kazali mi wyruszyć na front.
Od tego całego gadania zgłodniałem. Zgaduję, że nie masz przy sobie żadnego mięsa, co?
Mam przy sobie kilka kawałków szczurzego mięsa.
Ja mam to niby zjeść? Przecież to obrzydliwe! O, cholera. Od tak dawna nie jadłem mięsa. Ciągle tylko ten czerstwy chleb. Mam pewien pomysł. Masz tu prosty przepis. Spróbuj połączyć te wszystkie składniki na kuchence. Może wyjdzie z tego coś zjadliwego.
Rozumiem. Jak podróż?
Mam nadzieję, że niedługo dobijemy do brzegu. Jeszcze tak trochę potrzęsie, a zwrócę cały obiad.
Nie jesteś stąd, prawda?
Przybywam z Wysp Południowych.
To kawał stąd. Czego szukasz na Archolos?
To, co robię, to moja prywatna sprawa. Nie mam w zwyczaju żalić się obcym, dlatego wolałbym, żeby tak pozostało.
Są na to duże szanse.
Mam twoje szaszłyki.
Wolę nawet nie myśleć, z czego są zrobione. A sprawdźmy, jak smakują. Smakują prawie jak ścierwojad. Z naciskiem na prawie. Tak czy inaczej, miło było wrzucić coś ciepłego na ząb. Nie mam nic cennego w ramach nagrody. Mogę dać ci jedynie jeden z moich autorskich przepisów. Miejmy nadzieję, że gdy już dotrzemy na Archolos, będziesz miał okazję go wypróbować.
Rozumiem. Nie znam się na otwieraniu zamków.
To co opowiada takie rzeczy?
Każdemu jest ciężko.
Nie wyglądasz na zmęczonego podróżą.
A w pysk chcesz?
Spokojnie, tylko pytałem. To ja już sobie pójdę.
No i prawidłowo. Cierpię przez niedobór piwa, więc jestem nerwowy i nie potrzebuję na głowie takiego smarka jak ty. W ogóle wyobrażasz to sobie? Te gnidy z góry nie dały mi ani łyka gorzalczyny podczas całego rejsu.
Mnie tym bardziej.
Patrząc na takiego wymoczka jak ty, to wcale im się nie dziwię.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich.
Hej, kim jesteś?
Nazywam się Urs. I byłoby lepiej, gdybyś zostawił mnie samego. Na pewno masz mnóstwo ciekawszych rzeczy do roboty od słuchania moich żalów.
Co cię trapi?
Powiedz mi, wierzysz w bogów?
Wierzę w to, że każdy jest panem swojego losu.
Cóż, zazdroszczę pewności. Nie każdy jednak ma ten przywilej. Na szczęście dla mnie przejrzałem na oczy.
Przeżywasz kryzys wiary?
Wiara to nic innego jak kłamstwo, powtarzane w kółko przez ludzi bojących się ciemności. Dziękuję za wysłuchanie. Miło czasami podzielić się z kimś swoimi troskami. Trzymaj, to taki drobiazg jako upominek. Kto wie, może ci się kiedyś przyda. Ja już nie zamierzam bawić się magią.
Niczego tu nie znajdę.
Tak, to bardzo typowe.
To co opowiada takie rzeczy?
Hej, ty! Jestem Marvin. A ty?
A ja jestem waszym strażnikiem. Zejdź mi z oczu, zajęty jestem.
Może łyk grogu poprawi ci nastrój?
Tego mi było trzeba, chłopcze. Widziałem, jak się przyglądasz, gdy robiłem strzały. Pewnie sam byś chciał spróbować, prawda? Najważniejsze w robieniu strzały jest dobre drewno. Jeśli czujesz, że patyk jest łamliwy, to wyrzuć go jeszcze na etapie strugania. Nic ci po ostrym grocie i wspaniałej lotce, gdy strzała pęknie podczas naciągania cięciwy.
Mógłbyś mi opowiedzieć coś o kapitanie?
Chyba postradałeś zmysły, że o własnym kapitanie będę mówił pod pokładem. Życie mi jeszcze miłe. Jedyne co ci powiem, to żebyś z nim nie zadzierał. Może i wydaje się miły i skory do ugody, ale jeśli tylko coś mu się nie spodoba, to już po tobie.
Jak to znosisz? Gdybym sama tego nie widziała. Doprawdy? A to ciekawe. Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Jak tam nastroje?
Całkiem nieźle. Z tego co wiem, za chwilę dotrzemy na wyspę, a wtedy będziemy bezpieczni. Swoją drogą, Daryl jestem.
A ja Marvin. Jak ty to robisz, że jesteś taki spokojny?
Cóż, jeśli los chciałby nas zabić, już dawno miałby ku temu wiele okazji. Najwyraźniej jednak wciąż nam sprzyja.
Mój brat twierdzi podobnie.
Mądry facet. Masz szczęście, że trzymacie się razem. Podobnie jak ja z Maven. Nie wiem, co bym bez niej zrobił. Pewnie jakieś kompletne głupstwo. Swoją drogą widziałem cię, jak wchodziłeś na pokład. Wygląda na to, że jesteśmy rodakami.
Też przybywasz z Londram?
A jakże? Zakładam, że wyruszyłeś z tego samego powodu, co my.
Byle najdalej od wojny.
Otóż to, za duże ryzyko. Poza tym nie chciałem iść do armii. Marzy mi się dom, dobra praca, rodzina. Wojną niech się zajmą koledzy po fachu, a ja już mam o co walczyć w życiu.
Jak myślisz, jaki los czeka Londram?
Chłopie, czyś ty rozum postradał? Król ma nas w nosie. Mam kumpla w armii, który ma dojścia i wie co i jak. Od bitwy o wschodni archipelag nie docierają do nas żadne nowe kontyngenty. Londram utrzyma się parę dni, może tydzień w najlepszym wypadku. Uwierz mi, kolego, nie masz tam po co wracać.
Hej, jak podróż?
Strasznie ciasno pod tym pokładem. Mam nadzieję, że dopłyniemy szczęśliwie na Archolos.
Gdybym sama tego nie widziała.
Po co płyniesz na Archolos?
A po co kucharz idzie do kuchni? Chłopcze, jestem kupcem, a Archolos to prawdziwy raj dla handlarzy różnej maści. Prawdę mówiąc, jedyny w całej okolicy. Ale jeśli chcesz wiedzieć, to planuję tam rozkręcić niezły interes, z dala od tych paskudnych orków. No i przy okazji może uda mi się tam znaleźć całkiem dobrą partię dla mojej córeczki. Jest moim największym skarbem, a ja jestem gotów zrobić wszystko, by była szczęśliwa.
A czy ona ma w tym temacie coś do powiedzenia?
Oczywiście, że nie. Przecież młode to jeszcze i głupie. Nie wie, co dla niej będzie najlepsze. Jeszcze by jej strzeliło do głowy wychodzić za mąż z miłości, a nie rozsądku. Czuję w kościach, że ta podróż była najlepszym pomysłem, na jaki wpadłem od lat.
Trzymasz się?
No ależ oczywiście.
Ktoś musi pracować. Gdybym sama tego nie widziała. Zawsze to powtarzałam.
Nie widzisz, że rozmawiamy? Możesz przestać? Przeszkadzasz. Nie widzisz, że rozmawiamy?
Nie widzisz, że jestem zajęta? Zostaw mnie w spokoju.
Witaj, kim jesteś?
Przez lata ludzie nazywali mnie różnymi imionami. Jednak najbardziej upodobałam sobie imię Wraska.
Brzmi egzotycznie.
Pewnie dlatego, bo płynę z egzotycznego kraju.
Skąd pochodzisz?
Z dalekiej krainy, Marvinie, o której i tak pewnie nie słyszałeś.
Chwila, skąd znasz moje imię?
Z reguły jestem dobrą słuchaczką, a tu pod pokładem jest dość ciasno. Wydajesz się być miłym chłopakiem. Mam dla ciebie pewną propozycję. Widzisz tę gnidę, która struga sobie strzały? Ten dupek zabrał mi moją skrzyneczkę i ukrył ją jako swój własny łup. Widziałam, jak poszedł z nią w głąb ładowni. Myślałam, że schowa ją w kufrze, ale usłyszałam jedynie donośne skrzypanie desek. Mógłbyś rozejrzeć się, czy nie ma tam jakiejś skrytki? Sama bym to zrobiła, ale nie spuszcza mnie z oczu ani na moment.
A będzie jeszcze gorzej.
Znalazłem twoją zgubę.
Wspaniale! Pięknie ci dziękuję, chłopcze. W tym momencie nie mam jak ci zapłacić za twoją pomoc, ale obiecuję, gdy tylko dotrzemy na Archolos, upewnię się, by moi przyjaciele sowicie ci za to odpłacili.
Hej, ty! Coś nowego?
Przez to szalejące morze nic nie słyszę. Udało ci się poznać kogoś ciekawego?
Powiedzmy.
Cóż, jak to mówią, w kupie raźniej. Szkoda tylko, że poznałeś ich w takich warunkach. Wyspa musi być już w zasięgu wzroku, ale... Cicho. Słyszysz? Chyba ktoś idzie.
Ty, łysy! Tak, do ciebie mówię. Wyglądasz na kogoś, kto ma tam coś w łepetynie. Zgarnij resztę i jazda na pokład.
Koniec trasy?
A żebyś wiedział, tak się jakoś składa, że każdy rejs ma swój koniec.
Twoi ludzie wydają się być czymś bardzo podekscytowani.
Hej, popatrzcie, jaki bystrzak. Widać, żeście najbardziej rozumni spośród tej bandy patałachów. Cierpliwości, zaraz sam się o wszystkim przekonasz. Wyspa Archolos jest tuż przed nami, ale zanim do niej dotrzemy, musimy załatwić pewną sprawę niecierpiącą zwłoki. No już, jazda na górę!
Cieszę się, szczury lądowe, że nie zmarnowaliście zbyt wiele mojego cennego czasu i w miarę sprawnie wyleźliście na pokład. Jako człowiek na wskroś uczciwy, razem z moją załogą wywiązaliśmy się z naszej części umowy i dotarliśmy do wyznaczonego miejsca.
Chwila! Do brzegu jeszcze kawałek.
Bliżej nie podpłyniemy. Lada chwila zaczynają się mielizny, a wraz z nimi ostre jak brzytwa skały. Więc choćby sam Beliar miał mnie przekląć, nie podpłynę bliżej. Co prawda, zgodnie z umową, mieliście dostać szalupę, którą bezpiecznie dopłynęlibyście do brzegu, ale jeden z was postanowił przywłaszczyć sobie waszą wspólną zapłatę za tę dogodność. Timo, może opowiesz wszystkim, jak to było?
Ty co? Nie jestem żadnym złodziejem.
Nakarmiłem cię, napoiłem, wziąłem pod swoje skrzydła, a w zamian dostaję od ciebie po gębie.
Ale wchodząc na statek miałem go. Ktoś mi go zwinął. Na Innosa przysięgam.
Timo, Timo, Timo. Chciałem się z tobą dogadać, jak dwaj ceniący sobie honor mężczyźni, ale skoro wolisz mnie obrażać, to będę musiał rozwiązać sprawę w inny sposób.
Co ty robisz?
To nie będzie konieczne.
No proszę, kogo my tu mamy? Mały szczurek. Dopiero co wypełzł spod pokładu i już pokazuje pazurki. Wyglądasz na rozsądnego dzieciaka. Naprawdę chcesz nadstawiać karku za tego parszywego śmiecia? Nie mogę pozwolić, by byle kundel obrażał mnie na moim własnym statku. Jak chcesz, to możesz zginąć za niego. Jeden w tę czy w tamtą nie zrobi mi żadnej różnicy.
Nie mam zamiaru za nikogo ginąć. Dziwi mnie tylko, że chcesz marnować siły na tak marnego oszusta jak on. Poza tym na twoim miejscu byłoby mi żal tępić taki piękny miecz.
No tu masz rację. Trochę szkoda. W dodatku zabrudziłbym pokład krwią tej szui. Na szczęście możemy łatwo rozwiązać ten problem. Za burtę z nim! Niech zajmie się nim morze.
Co? Ja... Wy cholery jedne! Zostałem wrobiony, sukinsyny!
No, a teraz z pozostałymi zróbcie to samo.
Chwila, my nie mamy z tym nic wspólnego.
Timo miał zapłacić za was wszystkich. Jeśli masz przy sobie coś cennego, daj mi to, a dostaniecie szalupę. Tak myślałem. Panowie, czyńcie honory. Miłej kąpieli, szczury lądowe.
Jesteś cały?
Czuję się, jakbym zaraz miał wypluć płuca, ale ta, jestem cały.
Jeśli cały nasz pobyt tutaj ma być równie emocjonujący co podróż, to czeka nas ciekawa przygoda.
Świetnie. Obyśmy tylko nie trafili z deszczu pod rynnę.
W porządku, nie ma co tutaj sterczeć. Nam się poszczęściło, ale wypadałoby sprawdzić, co z resztą. Jeśli mnie wzrok nie myli, to nasi towarzysze niedoli udali się w głąb lasu. Chodź za mną i na wszelki wypadek nigdzie się nie oddalaj. Nie wiemy, co kryje się w tym gąszczu.
Jasne, postaram się nadążyć.
Przez całe swoje życie liczyłem zyski i straty. Moneta do pieprzonej monety. Pilnowałem ich jak oka w głowie, bojąc się, że je stracę i mój interes upadnie. Tak bardzo byłem w nie zapatrzony, że wszystko inne przestało mieć dla mnie jakiekolwiek znaczenie. Zadbałem o bezpieczeństwo monet, a nie potrafiłem ochronić mojej własnej córki.
Nie zadręczaj się, to nie twoja wina.
A czy ja niby? Może bogów? Powinienem był zostać z Florą na Laran, zamiast namawiać ją na tę cholerną podróż. Miałem tam pracę, a ona całe życie przed sobą. Nigdy sobie nie wybaczę tej decyzji.